Dzisiaj porozmawiamy o stresie w szkole. Wiem, że dla wielu z Was to jest temat codzienny, wszystkie egzaminy, presja od nauczycieli, matura powoduje u nas wszystkich stres i to jest naprawdę normalne. W tym filmie chcę opowiedzieć o sposobach, które pomagają radzić sobie ze stresem i utrzymać równowagę między nauką a zdrowiem psychicznym. Jeżeli macie dosyć filmów, poradników pod tytułem zorganizuj się, myśl pozytywnie, żeby się nie stresować, to ten film jest dla Was. Szkoła to jest taki wieczny wyścig z testami, z ocenami, z zaliczeniami, z byciu jak najlepszym. Jesteśmy młodzi, więc większość młodych osób, które są właśnie w szkole, chcą mieć jak najlepsze oceny, ambicje coraz bardziej rosną i to wszystko nas przytłacza, dlatego pojawia się ten stres. Powiem Wam szczerze, że nie zawsze udaje mi się wszystko ogarnąć perfekcyjnie. Jesteśmy ludźmi, nawet najlepsze osoby z najlepszymi ocenami też tak mają, że nie zawsze jest na 100%, ale mam kilka rzeczy, które mi pomagają i to nimi dziś się podzielę. Osoby, które mnie trochę oglądają, wiedzą, że ja lubię sobie planować, lubię się przygotować ten cały wir pracy, jak zaczynam się uczyć, ale czasami, kiedy jesteś przytłoczony, nie jest to najlepszy pomysł, ponieważ uważam, że w takich momentach powinieneś sam znaleźć swój rytm pracy. Jeżeli mam problem w nauce i jest strasznie dużo testów, gdzie i tak mi nic nie da uczenie się wszystkiego naraz, ponieważ zapomnę ze stresu, na początku zawsze szukam swojego rytmu, czyli nie działam od razu na pełnych obrotach, tylko siadam z kawą, planuję, przeglądam notatki, ale bez naprawdę żadnego pośpiechu. Najważniejsze w tym okresie jest to, żeby nie rzucać się od razu w wir nauki, tylko dać sobie chwilę na rozruch. Uwierzcie mi, to robi różnicę, kiedy podchodzisz do tego na spokojnie, a nie po prostu robisz wszystko na raz i nie wiesz, co się dzieje. Ostatnio miałam tak, że miałam strasznie dużo sprawdzianów w jednym dniu i zaczęłam się uczyć po kolei do każdego naraz. I to mi tak nic nie dało, ponieważ stres zrobił swoją całą robotę i nagle na teście nie wiesz, o czym piszesz, mimo że się uczyłeś wcześniej, więc to jest straszne i niesamowite, co stres nam może zrobić w głowie. Wydaje mi się, że koniec roku jest najgorszy, kiedy to wszystko ci się nawarstwi i wtedy masz, o Jezus Maria, mam tyle testów, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Więc im wcześniej zaczniesz w swoim rytmie pracy, tym będzie lepiej. Rok temu miałam tak, że odkładałam sobie wszystko przez cały rok i wszystko mi się zawaliło na koniec ostatniego miesiąca roku szkolnego. I to był niesamowity stres, nie mogłam spać po nocach. Więc do wszystkich osób, które to oglądają w pierwszym semestrze, wejdź w swój spokojny rytm pracy i naprawdę zacznij sobie po kolei robić. Nie odkładaj tego wszystkiego na ostatnią chwilę, bo ten stres się nawarstwia i nie będzie dobrze. <laughs> Będąc w ostatniej klasie liceum, wiem, jak to jest, więc radzę do każdego, żeby podchodził w swoim rytmie pracy, na spokojnie, od początku i będzie dobrze. Kiedy dalej jestem w swoim rytmie pracy i czuję się przytłoczona, robię sobie większe przerwy. Czasem po prostu wstaję i robię coś innego. Już nie chodzi mi o całą produktywność, tylko po prostu, żeby zrobić sobie przerwę. Podczas przerwy po prostu sobie siedzę, nawet nie sięgam po telefon, tylko tak <laughs> wyłączam się. U mnie to działa, nie wiem jak u Was. Mało kto o tym mówi. W wszystkich poradnikach, wszystkich study vlogach, jak się uczymy, ale bardzo ważne w nauce co jakiś czas jest odpuszczanie. I ja wiem, jak to brzmi i zaraz tłumaczę, o co w tym chodzi, ponieważ nie chcę, żeby ktoś mnie odebrał w taki sposób, że masz odpuszczać, masz się w ogóle nie uczyć, tylko kiedy naprawdę jest źle i ten stres i tak ci nic nie da, to czasami lepiej sobie odpuścić i zebrać się, jak będziesz miał siłę, ale wiem, jak to jest, bo później się to wszystko odkłada, ale czasami po prostu trzeba odpuścić. Czasami, podkreślam to <laughs> słowo. I po prostu zaakceptować to, że nie zrobimy tego wszystkiego na 100%. Zdarza się, że nie jestem w stanie przygotować się idealnie i to jest totalnie okej. Więc w międzyczasie, jak odpuszczasz, to lepiej sobie po prostu zrobić reset głowy i pójść wcześniej spać, niż, nie wiem, siedzieć na telefonie, ale nie mówię, że za każdym razem masz odpuszczać, bo nie. Naprawdę pamiętaj, że odpoczynek nie jest nagrodą, tylko Twoją potrzebą. Każdy z nas ma pełne prawo do odpoczynku w trakcie nauki, po nauce, ponieważ no nie jesteśmy robotami, jak to moja nauczycielka mówi, i nie jesteśmy w stanie robić wszystkiego na 100%. Jesteśmy ludźmi. Ale jeżeli się nauczymy, że po prostu następnym razem mamy to wcześniej zacząć, ale w spokojniejszym trybie pracy, to jest najważniejsze. Jeżeli uczysz się z tego coś, to nie jest samą taką nauką, wiedzą ze szkoły, ale uczysz się tego jakby w sobie i podejście do takiej całej pracy i całego rytmu nauki. Ale z drugiej strony, nieważne ile będziesz robił, się uczył, pracował, to i tak możesz mieć to uczucie w sobie, ten stres oraz również taki strach w tym. Chcę Ci powiedzieć, że każdy tak ma, że też się stresuje takimi rzeczami, mimo że dla Ciebie się to wydaje głupie i trochę nie chcesz tego przyznawać, ale też ja nie zawsze mówię o tym, jak się czuję, bo czasem mam wrażenie, że inni też mają swoje problemy, takie bardziej ważniejsze, ale nauczyłam się, że czasami wystarczy Ci jedna osoba, jedna, jedyna. I to nawet nie chodzi o to, żeby ta osoba dała Ci radę, tylko mając świadomość, że ktoś Cię wysłuchał w tym, że się zmagasz, a prawdopodobnie nawet jestem pewna, że ktoś powie, że czuje się podobnie, lepiej się czujesz. Jeżeli nie masz z kim pogadać, zawsze możesz pisać do mnie. <laughs> Jeżeli nie ma takiej osoby, z którą możesz pogadać, zawsze istnieje dziennik, o którym bardzo często mówię. Samo wypisanie swoich myśli bardzo dużo daje. Czuję się po prostu lepiej i nagrywałam mnóstwo filmów na temat też journala. I dużo osób też mi odpisało, że też tak ma, że lubi pisać sobie po prostu w dzienniku, jak się czuje podczas studiów, podczas szkoły, ponieważ samo wypisanie swoich myśli naprawdę działa, ale to już jest osobny film, na który zapraszam. Pamiętaj, że stres w szkole będzie zawsze i to jest Twój proces nauki. Do wszystkich osób, które bardzo się stresują tym wszystkim i stresują się ocenami, to to zniknie za kilka lat. Nieważne w jakiej jesteś klasie, to i tak minie. I zdałam sobie sprawę po prostu, jak jestem w ostatniej klasie liceum, że To i tak minie i nadejdzie nowa rzecz. Będziemy się później stresować z czegoś innego. Jak robisz jakikolwiek jeden krok w stresie, to naprawdę wielkie wow. Naprawdę <laughs> wielkie wow. Ponieważ stres jest bardzo ciężkim tematem, gdzie naprawdę mało kto chce o tym gadać, ale mam nadzieję, że takie uświadomienie ciebie trochę da ci do myślenia i pomoże trochę go <laughs> bardziej zredukować. Dajcie znać w komentarzach, co najbardziej Was stresuje w szkole i co pomaga, żeby zwalczyć ten stres. A jeżeli chcecie więcej takich rozmów, to pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się ciepło.